Hello guys and welcome back to my channel. W tym filmiku porozmawiamy sobie o phrasal verbs na poziomie A dwa. I teraz tak, jeżeli zapytacie, ok, czym są phrasal verbs? No bo jeżeli jesteście na poziomie A dwa albo chcecie się sprawdzić na poziomie A dwa, to jeszcze możecie nie wiedzieć. I żeby Wam to wytłumaczyć tak po chłopsku, żebyście po prostu zrozumieli, to phrasal verbs to są te zwroty, których używają nativi i one znaczą coś zupełnie innego, niż jeżeli rozdzielimy te zwroty. Czyli na przykład czasami możecie mieć czasownik, który oznacza coś, ale on połączony z jakimś preposition będzie oznaczał coś zupełnie innego. Więc jeżeli zdarzyło Ci się, że rozmawiasz z kimś po angielsku, z jakimś native'em, ale nie tylko, i nagle okazuje się, że bam, kurde, ja totalnie nie wiem, co on powiedział, a przecież znam ten czasownik i masz wrażenie, że brzmi to jak jakiś tajny kod, to właśnie tym tajnym kodem są phrasale. I w tym odcinku przedstawię Ci dwadzieścia phrasali, które musisz znać na poziomie A dwa. Ale żeby Ci też jeszcze to zobrazować za pomocą przykładu, wyobraźmy sobie słówko, które na pewno znasz, czyli look, patrzeć, ale look after to już opiekować się, mimo tego, że look to patrzeć, a after znamy przecież jako po, nie? After the meeting, po spotkaniu, a look after to wcale nie patrzeć po, a opiekować się. Więc let's go. Zaczniemy sobie od pięciu phrasali na co dzień, takich ogólnych, które po prostu musicie znać. I czasownikiem numer jeden jest wake up, które oznacza obudzić się. Tylko nie mylić z wstać, bo wstać to już get up. Czyli na przykład możesz powiedzieć I wake up at seven, but get up ten minutes later. Później mamy kolejne dwa, czyli turn on i turn off, które też zapewne znasz, bo turn on znaczy coś włączyć, turn on the lights please, a turn off znaczy wyłączyć, don't forget to turn off T V. I czasownik numer pięć to put on, który oznacza, że zakładać ubranie. Bardzo często do zakładania ubrania ludzie używają to dress up, który też jest phrasalem. Ale pamiętajcie o tym, że dress up raczej używamy jako czasownik, który oznacza, że ubrać się, ale w kontekście, wiecie, odstawić. Jak idziemy na jakiś meeting, na imprezę, to wtedy robimy dress up. Albo jak przebieramy się za kogoś, idziemy na jakąś tematyczną imprezę, albo dzieciaczki idą na bal karnawałowy, to oni właśnie robią dress up jako Superman albo Batman. Pomyśl teraz, które z tych pierwszych pięciu czasowników, które wymieniłam, używasz na co dzień i koniecznie daj znać w komentarzu. Segment drugi to phrasal verbs w nauce i pracy. I teraz tak, pierwszym czasownikiem jest look for, czyli szukać czegoś. Możemy na przykład powiedzieć I'm looking for a job, czyli poszukuję pracy. Czasownik numer dwa to find out, czyli dowiedzieć się czegoś, odkryć coś na zasadzie, że znalazłem jakąś informację. Numer trzy to give up, czyli poddawać się. Numer cztery to go on, czyli kontynuować i myślę, że wiele z Was go zna, bo bardzo często mówimy ok, go on, go on, czyli kontynuuj, dawaj. Czasownik numer pięć to write down, czyli zapisać, zanotować. I bardzo, bardzo często uczniom na poziomie początkującym brakuje tego słówka. Jak to jest, żeby powiedzieć, że ok, ja zapiszę coś na zasadzie zapiszę, spiszę notatkę i tak dalej. Akurat spisywać notatki to jest take notes. Pamiętajcie, nie write notes, nie do notes, a take notes, ale write down oznacza zapisać, więc jeżeli też gdzieś jesteście i na przykład rozmawiacie z kimś i ta osoba podaje wam adres, no i wy za cholerę nie wiecie, jak ten adres napisać, no bo jeżeli też jesteście początkujący, ale nie tylko, z adresami czasami jest tak, że po prostu mamy problem albo jakieś nazwisko skomplikowane, to właśnie wtedy super jest powiedzieć: can you write this down please for me? I ta osoba powinna to dla was zapisać. Bardzo, bardzo pomocne. I też pamiętaj, że jeżeli uczysz się języka angielskiego albo jakiegokolwiek innego języka, to właśnie writing down nowych słów jest bardzo potrzebny. Segment trzeci naszych czasowników to czasowniki w relacjach i emocjach. I tutaj akurat phrasali jest naprawdę multum, jeżeli chodzi o ten segment. Ale pierwszy to get along with, czyli dogadywać się z kimś. Możesz powiedzieć, że I get along with my classmates albo I get along with my colleagues, czyli dobrze dogaduje, dogadujesz się z twoimi kolegami z klasy albo z pracy. Kolejny to run into, czyli wpaść na kogoś. Tutaj czasami też możemy używać bump into, ale run into to jest właśnie, możesz powiedzieć I ran into my friend yesterday, czyli wpadłem na niego przypadkiem. Nie planowaliśmy tego spotkania. Kolejny czasownik w tym segmencie to ten, o którym wspomniałam już na samym początku, czyli look after, czyli opiekować się kimś. Bardzo fajne. Wiadomo, że możemy powiedzieć, że o I take care, ale look after to jest właśnie zajmować, opiekować się kimś, więc możemy look after my children, albo możemy też powiedzieć she looks after her little sister. Kolejny, bardziej smutny, to break up, czyli zerwać z kimś, zakończyć z kimś relację, więc możemy powiedzieć o they broke up last week. Oni rozstali się w zeszłym tygodniu. I kolejny, ostatni z tego segmentu to cheer up, czyli rozweselić się, dać komuś takiej pozytywnej energii, więc też możesz powiedzieć o cheer up, everything's going to be okay. Rozwesel się jakby, wiecie, głowa do góry, wszystko będzie ok. I koniecznie daj znać teraz w komentarzu, który z tych phrasali opisuje Twoje dzisiejsze odczucia. Kolejny segment to phrasale w podróży i przemieszczaniu się. I tutaj zaczynamy od dwóch przyjaciół. To get on i get off, czyli get on to wsiadać, get off Wysiadać. Możemy jeszcze użyć set off, czyli wyruszać w jakąś podróż na przykład, albo po prostu wyruszyć z domu do pracy. Też możemy powiedzieć set off. Mamy też wszystkim znany come back, czyli wracać do miejsca, w którym kiedyś byliśmy, wcześniej byliśmy, na przykład he came back home late. On wrócił późno. I kolejny, który też jest bardzo, bardzo potrzebny, żeby po prostu o nim pamiętać, ale mam wrażenie, że większość ludzi go zna, to check in, czyli zameldować się, jeżeli jesteśmy w hotelu. Mamy też check in na lotnisku i w ogólnie w wielu <laughs> miejscach, jeżeli gdzieś podróżujemy. A teraz pomyśl i daj znać w komentarzu, który z tych phrasali na pewno przyda Ci się na wakacjach. A teraz Twoja kolej na szybki quiz. Napisz w komentarzu, jak powiesz szukać po angielsku. Oczywiście używając phrasala. Drugie pytanie to jak powiesz, że właśnie zerwałaś ze swoim chłopakiem albo zerwałeś ze swoją dziewczyną. I ostatnie, co to znaczy set off? Spróbuj ułożyć zdanie z set off i napisać je w komentarzu. A jeżeli masz ochotę na drugą część albo bardziej zaawansowane słownictwo, to koniecznie zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał, bo wciąż znaczna większość z Was jeszcze nie, subskry- nie subskrybuje tego kanału, więc serdecznie Was zachęcam. Dzięki za oglądanie, życzę Ci powodzenia w nauce. Do zobaczenia. Trzymaj się, cześć!